Nie będę marnował twojego czasu. Dzisiaj robimy speedrun porad do glow upu. Bez ukrywania i, co najważniejsze, bez pierdolenia. jeden. Pielęgnacja. Twarzy, ciała, wszystkiego, ponieważ o wszystko musisz dbać. Do ciała polecam po prostu balsam bez alkoholu w składzie, ponieważ alkohol wysusza skórę, a do twarzy. Wieczorem umyj twarz, nałóż tonik, serum i porządną warstwę kremu nawilżającego. Z rana. Umyj twarz z pozostałości kremu, a następnie nałóż krem nawilżający z S P F pięćdziesiąt, żeby skóra była chroniona przed słońcem. Dzięki temu będziesz budził się rano z super nawilżoną skórą twarzy, a całą resztę dnia twoja skóra będzie chroniona przed słońcem i odpowiednio nawilżona. dwa. Sok pomidorowy. Wypicie dziennie chociaż dwóch szklanek soku pomidorowego zapewni Ci naturalny błysk skóry dzięki beta-karotenie. Ten blask jest naukowo udowodniony jako bardziej atrakcyjny niż opalenizna. trzy. Marchewki. One również zawierają wspomnianą wcześniej beta-karoten, więc jedz przynajmniej jedną marchewkę dziennie. cztery. Gumy z ksylitolem. Gumy z ksylitolem zapewnią Ci świeży oddech, czystość jamy ustnej i zapobiegną suchości w ustach. pięć. Taśmy na usta. Taką taśmą zaklejasz sobie usta do spania, przez co podczas snu jesteś zmuszony do oddychania przez nos, czyli w naturalny sposób. Oddychanie przez usta długofalowo powoduje taki wygląd twojej żuchwy i szczęki, więc warto oddychać przez usta, żeby wyglądać tak. sześć. Cardio. Większość mężczyzn unika cardio jak ognia, a cardio ma niesamowite benefity i pomaga w estetyczności sylwetki. Nie tylko trzyma cię ładnym i smukłym, ale pomoże też w ogólnej cyrkulacji krwi i dzięki temu zapewni ci bardziej zdrową i bardziej kolorową skórę. siedem. Pomada do włosów. Warto kupić ten kosmetyk do włosów, bo można fajnie sobie te włosy wystylizować. Nie chcesz wyglądać tak, tylko tak. I w tym właśnie pomoże ci pomada do włosów. W przerwie chciałbym powiedzieć wam, żebyście wpadali na Instagrama, bo planuję fajne rzeczy tam podziałać. Głównie tak po prostu z mojego codziennego życia, bo pewnie jesteście ciekawi, jak to wszystko wygląda i tak dalej. Link w opisie. Wracamy do filmu. A, prawie bym zapomniał. Jak jeszcze nie zostawiłeś suba, to zrób to właśnie teraz. osiem. Woda z ogórkiem. Pomaga ona w lepszym nawodnieniu organizmu i zapewnia nam potrzebne antyoksydanty, które polepszają zdrowie skóry. dziewięć. Jeśli będziesz mniej jadł, więcej się ruszał i jadł dużo białka, będziesz chudy. Tak, to dokładnie takie proste. dziesięć. Antyperspirant. Szczególnie potrzebny jest teraz, gdy jest lato. Nikt nie chce wąchać twoich spoconych pach, więc po każdym prysznicu i przed każdym wyjściem z domu użyj antyperspirant w miejscach, gdzie najbardziej się pocisz. jedenaście. Paleta kolorów. Musisz wiedzieć, jakie kolory najbardziej ci pasują. Jak się tego dowiedzieć? Albo można iść do specjalisty, który stwierdzi to na podstawie koloru twojej skóry, oczu i włosów, albo po prostu popróbować przed lustrem bardzo dużo kombinacji i zapisać sobie, które z tych wszystkich najbardziej pasowały.
dwanaście. Szampon do włosów. Wyrzuć ten szampon czternaście w jednym i kup sobie porządny szampon, który zadba o zdrowie twoich włosów. dwanaście kropka jeden. Odżywka do włosów. Dzięki niej twoje włosy będą zdrowsze, będą miały ten ładny, naturalny połysk i będziesz wyglądał zajebiście. Dobra, koniec. Szybko poszło. Swoją drogą, widziałem, że dużo dziewczyn w komentarzach pyta się, kiedy będzie coś właśnie dla nich i chciałbym powiedzieć, że najprawdopodobniej nie będzie, bo nie jestem kobietą, ale kto wie, może w przyszłości coś zobaczymy. Ja nazywam się Marcel. Pomagam ludziom w osiąganiu najlepszych wersji ich samych. Jeśli ci się to podoba, zostaw lajka i wbijaj na Instagrama. Do następnego.